Pięknym wodzisławskim, słonecznym dzisiaj rynku, wielki, ogromny namiot i wspaniałe stoiska. Pora rozpocząć naszą wielką, pierwszą w historii Wodzisławia imprezę. Pierwszy festiwal Moczki na rynku w Wodzisławiu. Witamy Państwa gorąco i serdecznie. Myślę, że brawami przywitamy się wszyscy. Witamy Państwa, witamy Koła Gospodyń Wiejskich, a ja witam na scenie także naszych oficjeli. Jest tutaj ze mną starszy cechu rzemieślników i innych przedsiębiorców w Wodzisławiu pan Jerzy Waltar, a także oczywiście prezydent miasta Wodzisławia Śląskiego, pan Mieczysław Kieca. No i bardzo proszę o oficjalną inaugurację naszej dzisiejszej imprezy, pierwszego festiwalu Moczki.
Proszę Państwa, bardzo gorąco witam na pierwszym festiwalu Moczki w Wodzisławiu Śląskim. Chciałem powiedzieć, że to jest, jest to okazja bez precedensu, że ten, tego typu festiwal przynajmniej w naszym regionie nie odbył się. A nie odbyłby się, gdyby nie nasze panie z koła gospodyń wiejskich, które są tutaj głównymi postaciami na tym naszym festiwalu, które z tego piernika wypełnionego korzenionymi zapachami bakali, czekolady, kakao, po prostu można powiedzieć, ugotowały coś pięknego, coś smacznego, coś, co będziemy my wszyscy mogli zdegustować.
Witam bardzo serdecznie. Festiwal Moczki zapowiada się, jak widać, bardzo dobrze. Mamy dziesięć kół gospodyń wiejskich, które prezentują swoje wyśmienite wyroby moczki. E, widzę, ludzie są zadowoleni. Mamy nadzieję, że wszystko się uda, a że w przyszłości e, ta impreza okaże się dobrą imprezą i będziemy ją kultywować. Osobiście jestem fanką moczki, choć do końca nie pochodzę z tradycji śląskiej, ale nauczyłam się ją gotować i w moim domu na stole wigilijnym także się znajduje.
Znaczy nasza moczka jest e, unikatem, bo oprócz tych wszystkich składników, które dają wszystkie koła, przypuszczam, i w każdym domu jest to samo, nasza moczka wyróżnia się tym, że w tej moczce jeszcze jest włożone serce.
Zawsze do przecinka przyniósł choinka, otrzepał ze śniega, bo wtedy jeszcze śnieg był przez święta. Dopasował choinka do stojaka, ociupał siekierką i przyniósł ją do tej najpiękniejszej izby. Dziecka przed świętami dużo zużywało się jajek.
Składniki, jak każda moczka, jest inny, ale to jest nasza tajemnica.
My to robili z wydmuszek. Pamiętam ptaszki kolorowe, Mikołajki, aniołki.
Tu mamy na, na wypisane te, tylko w zależności trzeba robić tą moczkę z sercem.
Każdy chciał powiesić jak najwięcej swoich choinek.
To jest najważniejsze.
Bardzo super, wszystkim smakuje moczka, bardzo dużo jest wystawców, bombki, choinki, pierniki, że jest super, zespoły folklorystyczne, które występują i jest dobrze. Bardzo dużo osób, jest zainteresowanie, że myślę, że jak w każdym roku tak będzie, to będzie super.
No, nie wiem, czy się wyróżnia, tak, bo dopiero rozstrzygnięcie konkursu będzie po południu. To nie mogę stwierdzić, czym się wyróżnia, ale myślę, że jest tradycyjna, tak jak wszystkie na pierniku. To muszą e, po prostu klienci, widzowie określić smak tej moczki i zdecydować, czy jest najlepsza. Podstawowy składnik, wiadomo, czarny piernik, pachnący miodem i przyprawami. Oczywiście nie zabraknie tutaj soku z kompotów. W naszej mocy jest dużo jeszcze bakali, rodzynek, migdałów, tych moreli. Oczywiście musi być zasmażana, zagęszczana na masełku, dużo czekolady. No i żeby wszystkim smakowała, no to jeszcze trochę cytryny musi być dodane jeszcze do niej.
No, słyszałyśmy akurat, że nikt nie daje, a my dodajemy do wszystkich bakali na koniec troszeczkę wiśniówki. Pyszna. No, pierwszy raz jesteśmy na takiej imprezie i jesteśmy zachwycone.
My jesteśmy kołem Stużyczki. Nasza moczka no, robiona tradycyjnie z piernika, bakalie, oczywiście wszystkie dodatki jak cukier, kakao, czekolada. No, nasza moczka chyba się wyróżnia konsystencją, bo jest taka bardzo gęsta, ale mamy takie opinie, że bardzo wszystkim smakuje. Mam nadzieję, że dojdziemy tam gdzieś na szczyt. <laughs> Impreza bardzo fajna. Oby więcej takich.
Moczkę, którą dzisiaj prezentujemy, to jest stary, stary przepis od mojej babci, która zawsze piekła najlepszą moczkę na święta i która dotychczas wszystkim smakuje, każdy się nią zachwyca.
Brały z ziemią, to rolnikiem, a jak papiorek, to wiadomo było, że się będzie dużo, długo uczyć i trzeba było szykować pieniądze na szkoły.
Specjalny składnik co jak na temat moczki, bo moczka to jest taki to deser, ciastko bakaliowy, e, owocowy, bo to są owoce, bakalie, pierniki na moczka tam one są wszystkie pokazane.
Po wieczerzy gospodarz brał ze stołu resztki jedzenia i szł do obory nakarmić zwierzęta.
Jeżeli by pan chciał, to tam proszę zobaczyć, skamerować. No i to wszystko musi być na stole wigilijnym karp, co go tu okazujemy, wszystkie dwanaście potraw.
Długo go nie było. Ponoć tak jest do, do dzisiaj, tak, o, tak się wierzy w to, że zwierzęta w tę noc gadają głosem ludzkim.
No i razem krzyż, opłatek, miód, żeby nam tego zdrowi byli. No i właściwie, no co więcej, tak, to są święta Bożego Narodzenia.
Czy to je prawda, czy to nie ma prawda, i z tymi zwierzętami se pogoda.
Jesteśmy na takim jarmarku pierwszy raz, ale jeżdżimy bardzo dużo tradycyjnymi tymi wyprawami.
No taki to przesądy i tradycje.
Oprócz, no tradycja Bożego Narodzeniowa to pierwszy raz.
Niektóre z nich przetrwały.
No.
Betlejem w starej szopie przyszło na świat dziecię. Bo w Betlejem w starej szopie przyszło na świat dziecię.
Jeżeli chodzi o moczki, to tutaj z tych na razie to nie były jakieś e, najlepsze, były według mnie troszeczkę za słodkie. Tam z tyłu chyba stanowisko piąte to było, była według mnie najlepsza moczka, idealna, taką jaką mam zawsze w domu.
Zdecydowanie piąte.
Na razie mi smakuje moczka po łąsku. Gogołowsko też dobro, ale po łąsku super.